I'm a ninja. Yo, my life is like a video game. I mean.
Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pograjmy w Prince of Persia. No, jak ostatnio <clears throat> zauważyliście, trafiliśmy do więzienia i mamy zamiar dostać się dalej. Także idziemy tutaj. Otóż nasza wakacyjna przygoda dobiega końca, dlatego też sorki, że nie było tak długo odcinka. Mam nadzieję, zauważyłem, że na naszym kanale jest coraz więcej wyświetleń filmów, co jest bardzo fajne. No ale dobra, nawiązując do fabuły, podsumowując, co się teraz zdarzyło, no to tak, zostaliśmy oszukani przez wezyra i uwolniliśmy piaski czasu. To wiadomo. Córka Maharadży, którego no niestety musieliśmy zabić, <clears throat> w nas się zakochała, ale nie chce ujawniać tego. I w końcu książę sam domyśla się tego, w sposobie, w jakim ona do niego mówi i tak dalej. No i teraz rozdzieliliśmy się na jakiś czas, ponieważ no po prostu no, taka droga wyszła i wpadliśmy do więzienia, gdzie była fajna solówka na gitarze. No to już kolejną częścią, kolejną serią będzie Dwa trony. Nieco efektowniejsza w walce, no pod względem może graficznym, no niekoniecznie, aczkolwiek na pewno będzie więcej rozmowy i tego typu rzeczy. No i zobaczmy, pasek życia rozszerzył nam się. No i dobra, jedziemy dalej. Takie krótkie podsumowanie, co i jak tutaj się dzieje. Dobra, oj, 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 oj. Dobra. Aha, dobra. Wiem co tu. Coś tam książę gada. Ale pewnie nie. On mówi, że gdzie sala tortur, będąc małym dzieckiem, no nie mógł tutaj nigdy wejść. Ale teraz widzi. No i jednak królowie i żołnierze, którzy po prostu oni są zjednoczeni ze sobą, tak jakby to można powiedzieć, przez piaski czasu. Jen, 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 o makumba. Dobra, jest, świetnie. O, gacki. Nietoperze.
O, coś... Nie wiem czemu, ale przychodzi mi motyw z Batman Arkham City. Z tymi nietoperzami, taki rój nietoperzy, który atakuje przeciwników. No nie wiem, takie moje skojarzenie jest, nie wiem jakie wasze. No oglądałem się tego trochę. Także może pomyślę coś nad serią z Batmana. Dobra, uciekł. Mrocznego rycerza. O ty dupę. A, przeskoczę normalnie, luź. Teraz, aha. Dobra, wiem. Tu, tu, teraz szybko. Tu, tu. Slow-mo. Czy w sumie ten slow motion w piaskach czasu nie jest zbytnio dobrze zrobiony, ponieważ on sam nas o wiele bardziej spowalnia niż jakąkolwiek przeszkodę tutaj. No i to jest bez sensu moim skromnym zdaniem. Dziwki kot. No co jest? O. Udało mi się. Za pierwszym razem super podejście jest. Dobra. What the fuck? Ja bym miał pełno w gaciach, jakbym miał tak zaskoczyć. Dobra. Tych dźwięków niestety nie będziecie mogli słyszeć na nagraniu, no ale trudno. No i dobra, wychodzimy z tego rąbanego więzienia. Niezła wspinaczka. Właściwie kto by się tutaj wspinał z normalnych żołnierzy. Wow, drabina spada. Całe szczęście, że po naszym zeskoczeniu. O, siema Fara. A pamiętam tutaj strasznie będziemy się długo bić. No widzę. Hello, biacz. Jesteśmy już prawie przy wieży świtów, dlatego tutaj będzie dużo przeciwników, których będziemy musieli niestety poobijać. Znaczy w sumie niestety, no fajnie. No, tylko że to nie będzie takie proste, jak na razie wydaje, bo jest ich o wiele więcej. Spróbuję zrobić... Wow. No miałem powiedzieć, że spróbuję zrobić tak, żeby mnie nie dotknęły, no ale dobra. Dobra, już lecę.
Kiedyś jak umiałem jeszcze tak dobrze grać w tą, cały czas poświęcałem czas na Prince of Persia, to rzeczywiście udawało mi się przechodzić prawie całą grę bez tracenia połowy życia. No, to już super było, ale teraz to się wypaliłem. Teraz to lamczę. A kiedyś to spinka była na każdym zakręcie, czy mi jakiś fagas nie wyleci. Tak spinałem dupę i taki zaciesz miałem, że to... Dobra. Teraz lecimy po tego kolegę. Fum! Łops! Zapomniałem, ty jesteś z tych. U. Ja nie będę tracił zbiorników. Będę jednak musiał. Bo przez taką głupotę straciłem tyle życia, że to mała bania. Dobra. Nie, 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 nie. O kurde. Łoż ty w pytę. Jo pierdziele, nie no. Fara sobie jak na razie dobrze radzi. W sumie fajnie, bo ona ich oszołamia, pach, mogę go sobie znokautować elegancko. Dobra, lecimy dalej. Pach, mamy kolejnego. No kurde. Ty szczylu. Ja pierdzielę, takim młotem. Uważaj! Pusz, po nóżkach. Ta, ona się nie glebła. Ja się glebłem, no zarobiliście ty. Nie no, luzik. Lecę. I'm coming! No. Nadchodzę. Fu. What the fuck? No nie, no nie, nie. Zaraz mnie ktoś zetnie. Niech wygram, ale... Teraz szybko. Jest, wysysany. Świetnie. Teraz dobra, chodźcie. Czy trochę dalej, bo muszę was zapędzić, dobra. Mam cię. Kurde. Nie tak, ale zaraz sobie wysysę. Jaski. Ten ma się glebnąć, ten ma się glebnąć. Łow ty w życiu. Ja pierdzielę. I po ptokach. Fajne tutaj zoptymalizowanie jest z tymi pokazami akrobatycznymi. Super, że steruję tymi. Dlatego mogłem taki slalomik sobie trzasnąć. Ło, ty w mordę. Kopany szczylu. Tak nie będzie. <clears throat> Nie, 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 nie. Oh, what the fuck? Jezu. Masz kopniaka, pajac. Z buta wiesz. Jaka monotonia to jest, matko. No ale musimy przez to przebrnąć. Zaraz coś zobaczę. Jezu. Ciężej będzie w wieży już. Ja pierdzielę. Spierniczajmy. Tam będzie chyba woda. Ta. Zobaczymy, czy nas zaścigną. Ja pierdzielę. Ła! Jakim cudem? Dostałem strzałą! Czai się, czai się. Już się czai. No niezbyt zrobili tą grę pod takim względem, że nie mogą mnie prawie atakować przy takiej czynności. I robią pojedyncze ciosy. Ale to z tym, że mu okrążają mnie i w ogóle system walki, to mi się podoba, to jest w porządku. Ja pierdzielę. Dobra. Spoko, połowę życia miałem, nie, nawet nie drugie piętro. Dobra. Ale to jest bez sensu. Czasami w ogóle nie zrobili tego, nie przyłożyli się nad tym, że odległości w ogóle takie, na których możemy spadać czy coś. Zrobić takie jakiś limit czy coś, bo na niektórych możemy spaść na przykład, dajmy na to, zaraz pokażę. Dobra, przyszliśmy. Jedna z najdłuższych walk w tej grze. Na przykład możemy zlecieć z tego muru i się nie zabijemy. Jest taka opcja, że możemy z takiej wysokości i się nie zabić, a skoczymy z takiego czegoś, to jest o, no dosyć, no troszeczkę mniejsze, no i się zabijemy, no i to jest bez sensu. Idę naładować życia. Będzie mi przydatne. Co mogę powiedzieć? Zmierzamy. Naszym celem jest wieża świtu. No, daleko do niej nie mamy. Teraz tylko wspinaczka. W sumie wspinaczka, jak mogę, to jazda windą. Jazda z 6-tonową windą, która jedzie z 5 km na godzinę, to nie jest raczej wspinaczka. No ale dobra. Schodzimy.
O tej windzie mówię. Patrzcie, ile ludzi. Oni cały czas zeskakują z góry. Sztylet. Nie no, trzeba ją zaciupać już teraz. No, ale nie można wierzyć w telewizję. Głaszczy mnie. Wow. Mhm. No. On uwierzył jednak. Nie kieruje się sercem, tylko rozumem, kurde. Ja pierdzielę. No. No co ty nie zauważyłaś wcześniej? Dobra. Lecimy. Co ja tu mogę więcej? Aha. No dobra. Super duper mechanizm. Widzicie? Spowalnia nas też. To dużo, no. No tak, nie. To jest bez sensu. Co ja teraz robiłem? Dobra, chyba zrobię tu cięcie na chwilkę. Coś muszę sprawdzić. To zobaczymy się po cięciu.